Hej, tu Agata. Witajcie na kanale Dam to Dziecku. W tym tygodniu rozpoczynamy przygotowania do wielkiego święta, <laughs> czyli Dnia Dziecka. Z tej okazji przygotowałam dla Was przepis na oczywiście bardzo proste mini serniczki truskawkowe. Zaczynamy!
Potrzebujemy następujących składników. Około 7 małych biszkopcików, 250 g truskawek, 150 g serka naturalnego, jednej łyżeczki agaru i jakiegoś słodzidła do smaku. Ja użyłam 4 łyżek syropu klonowego. Zaczynamy od zblendowania truskawek na gładką masę. Mus truskawkowy przelewamy do rondelka i doprowadzamy do wrzenia. Dodajemy syrop klonowy i agar. Energicznie mieszamy, aby nie powstały żadne grudki. I taką masę gotujemy przez około 2 minuty. Po tym czasie wlewamy mus truskawkowy do miski i łączymy z serkiem, energicznie mieszając. W rondelku pozostawiamy trochę musu truskawkowego, aby nasze serniczki miały dwie warstwy. Pozostało już tylko złożyć nasze serniczki. Na dno foremek kładziemy po jednym biszkopciku, następnie wlewamy kilka łyżek masy serowej, a na samą górę mus truskawkowy. Jeżeli zdążył się ściąć, podgrzewamy chwilkę na ogniu, aby agar się rozpuścił. Gotowe serniczki wkładamy do lodówki na około pół godziny.
Jeżeli przepis Wam się spodobał, subskrybujcie nasz kanał i zachęcam Was do odwiedzenia naszego Instagrama. Do zobaczenia za tydzień.